Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Lecimy dzisiaj z małym unboxingiem od mojego e, dobrego kolegi. Taka paka e, troszeczkę e, z taki mystery box, można tak powiedzieć. E, Zawsze byłem zadowolony z tych paczuszek, więc postanowiłem sobie tam dobrać taką pakę, mm, pakę jakiegoś huku, którą mi tutaj kolega mój sprezentował, więc, więc zobaczymy. W międzyczasie oczywiście zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie dla wspierających. dwudziestego pierwszego, po dwudziestym pierwszym lutego losowanie. W tym momencie jest chyba tam dziesięciu wspierających, więc szanse są dosyć duże. Już niebawem też po tym unboxingu będzie informacja dotycząca dalszej współpracy z Odpalaj. Mam przygotowane dla Was kilka mm, ciekawych fantów, więc już po tym unboxingu będziecie mogli spodziewać się ciekawych rzeczy, fajnych takich woreczków z gratisami. Będą też torby dla pierwszych osób, więc warto śledzić kanał, bo już niebawem info, co będziecie mogli po prostu sobie zgarnąć za te zakupy. No i co? Lecimy z taką paczuszką troszeczkę tajemniczą. Kilka rzeczy mniej więcej wiem, jakie, jakie, jakie tutaj się znajdują. Niektórych jestem po prostu ciekaw, bo, bo, bo nie wiem, co tam będzie w środku, także zobaczymy. Robimy najpierw paczuszkę, otwieramy. No i co my tutaj mamy? Na górze widzę, że pokazują się petardki od Jorge, Super Gato. Możecie te, te petardki też wygrać w konkursie śmiecholowym, więc też zapraszam na taki ogólny konkurs. Link macie w opisie, także wpadajcie, bierzcie udział, subskrypcja, tylko like i komentarz to wystarczy. E, co my tutaj dalej mamy? Druga paczuszka Super Gato, też taka w fajnym stanie. E, podobno te petardki znowu wrócą na rynek e, nasz, nasz e, polski, więc, więc będzie ciekawie. E, kolejna paczuszka, e, tym razem Megatrony od, od Privatexa, to są chyba te na P jeden, to są te emitery, emitery mm, dźwięku. E, no co, cztery sztuki takich Megatronów, myślę, że dużo osób je kojarzy bardzo dobrze. Mm, pięciogramóweczki solidne. E, tutaj mamy troszeczkę wypełniacza. E, tutaj mamy mm, e, Titan Blitz trzy Crackling. To są te nowe z dwa tysiące siedemnastego roku, nowe można tak powiedzieć, e, które wyszły stosunkowo niedawno, gdzieś tam sobie poleżały troszeczkę, więc taka paczuszka Titan Blitzów e, wpadła.
Co my tutaj mamy dalej? Dalej mamy Windows Maker, petardki na N W P, już też dosyć dobrze znane z dwa tysiące dwunastego roku. Dwie takie paczuszki takich, pacz-, takich petardek F P trzy klasycznych, pakowanych po piętnaście sztuk, trzy gramowych, więc, więc też fajnie, że, że tych petardek sobie, sobie łapię coraz więcej. Co my tutaj dalej mamy, żeby wam pokazać? Może polecimy z, z petardą Dumbum. Wersja pakowana po pięć sztuk. To są petardy pięciogramowe, z tego co pamiętam. Tak, dwadzieścia pięć gram na całą paczkę, czyli to są klasyczne Dumbumy P sześć A jedenaście, tylko w wersji pakowanej po pięć sztuk. I myślę, że takie petardki fajnie będzie dać na konkurs, bo, bo nie jest to paka, wiecie, za ponad stówę, tylko, tylko mniejszy po prostu taki paczusz, taka paczuszka petardek e, e, pięciogramowych, więc fajnie, myślę, że po prostu przesna-, przeznaczę te dwie paczuszki na jakieś konkursy w sezonie, żeby też te pięciogramóweczki jakieś tam ciekawe były. Naprawdę wyglądają bardzo fajnie. Mm. Data produkcji dwa tysiące... Kiedy one były produkowane? Bo ja je tak pamiętam, kurczę, dwa tysiące szesnasty gdzieś to musi być rok, gdzieś dwa tysiące szesnasty rok. Dwie takie paczuszki, też bardzo fajnie. Co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy, widzę, a, czyli tutaj jeszcze jest jedna paczuszka Windows Maker, czyli będą trzy paczuszki takich Windows z dwa tysiące dwunastego roku. Dalej mamy, widzę, nowiuszki moździerzyk Blitzschlage. Moździerzyk też już dosyć unikatowy, e, hukowy, co ważne. Mm, naprawdę bardzo mocny, dziś około piętnastu gram na sztukę. E, więc e, no, tego się nie spodziewałem. Fajnie, fajnie. E, kolejna pozycja. Testowałem te petardki. Mm, powiem wam, że wypadły naprawdę bardzo fajnie. E, Szakale Super Powera pakowane po pięćdziesiąt sztuk w środku. E, I to też chyba przeznaczę na konkursik, bo ja już mam ten, e, te szakale nagrane i one naprawdę strzelają bardzo fajnie. Jak na takie, takie małe petardki na siareczkę, to są to, e, są to naprawdę bardzo, mm, bardzo, bardzo ciekawa pozycja. Super Powera, fajnie wykonane w takim stylu włoskim, więc myślę, że też przeznaczę taką paczuszkę na, Kolejny, kolejny konkursik. E, co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy Ugly Joe, e, petardki już też bardzo unikatowe, gdzieś tam pojawiały się zawsze na Słubicach i na straganach, e, przygranicznych. Nie było tego, tych petardek nigdy w oficjalnej jakiejś dystrybucji. Mm, pięć sztuk w środku petardek z gwizdem, więc no duży unikat już myślę jak na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Kolejna paczucha, tym razem Jumbo Color Whistling Thunder. I to jest wersja klasyczna N W P. Kiedyś te petardki były za chyba dziesięć złotych na I N S-ie, można, do, można było je wyrwać. E, teraz już podchodzą pod stówkę, więc, e, no to są już takie też, można powiedzieć, unikaty. Co my tutaj dalej mamy? Paczuszkę P S trzy klasycznych, e, pakowanych po dziesięć sztuk, e, od Funke z dwa tysiące siedemnastego roku bodajże. Dokładnie, z dwa tysiące siedemnastego. I dwie paczuszki z dwa tysiące chyba osiemnastego roku. E, tak, P S pięć Shark, więc ta klasyczna wersja od Funke, która była bardzo, bardzo dobra. E, dalej, dalej, dalej mamy petardki jeszcze. E, Super Zeus od Alby. Tych petardek, e, nie nagrywałem, więc postaram się to wrzucić, e, na kanał. E, petardki są dosyć duże, jak już widzicie, też wykonane w takim, e, albańskim stylu, mm, więc fajnie to wygląda. E, no są potężne, powiem wam, że to są do, do takich siarkowców, e, które były kiedyś produkowane, to są naprawdę dużo, dużo, dużo większe. E, wyglądają też całkiem fajnie, więc postaram się je wrzucić na kanał jako taki retro, retro zabytek. Dalej, co my tutaj mamy? E, Mixed Flowers, dwie paczuchy od Funke z dwa tysiące siedemnastego roku, e, też już petardki, e, niedostępne, można tak powiedzieć. I druga paczuszka, e, takich Mixed też wpadła w me ręce. E, no i teraz co? Tutaj nam się petardki już kończą. Przejdziemy sobie do tej jeszcze paczuszki T B pięć od Funke. Klasyczne z dwa tysiące siedemnastego roku. E, dalej lecimy z mm, Cyrkoblitzami. Polecimy najpierw sobie ze Skybusters. E, to są też Cyrkoblitze pakowane po osiem sztuk od Hestii. Miałem już tych Cyrkoblitzów w swojej kolekcji, ale, mm, ale widzę, że zostały dorzucone, także fajnie. E, tutaj to, czego nie miałem, to są Cyrkoblitze od Hestii. E, fajnie wpadną do, do mojej kolekcji z dwa tysiące dwudziestego, z dwa tysiące czternastego roku. Też bardzo fajnie wyglądają.
Dalej mamy pozycję, której także nie miałem w, swojej, w swoim asortymencie. Są to Cyrkoblicy od Tomaszka. Widzę takie dwie paczki, Crackling plus Peony. Nie miałem tych Cyrkoblic, więc, więc fajnie, że wpadły w moje ręce. To jest kolejna sztuka takich unikatów, można tak powiedzieć. E, Tutaj druga paczuszka tych samych, więc odkładamy. E, Tutaj mamy do dyspozycji Circoblitzy S od Triplexa, też standardowe już pakowane po dwanaście sztuk bodajże w środku. dwanaście sztuk. Te Cyrkoblice od Tropika także miałem, więc kolejna pozycja, która wpada w, w moje, w moje skromne rączki. Tutaj mamy e, Tropik i Jorgę. E, zbiorczopak po sześć, tego też nie miałem, miałem kiedyś luzem, więc cieszę się, że J M zero jeden wpadły do kolekcji. Te tropiki już posiadam. No myślę, że fajnie się prezentują. Kurczę, Cyrkoblicy też to kawałek, kawałek historii. No i Cyrkoblicy od Funke. Jedna, pamiętam, jest chyba hukowa w tych Cyrkoblicach. Dwie takie paczuszki. Naprawdę, naprawdę fajnie, że wpadły w moje rączki i będą cieszyć, cieszyć oko. Może jedna sztuka, jedna paka na test. Co myślicie? Wyglądają naprawdę zacnie. I co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj jest jeszcze mm, trzy paki Vogelschreck. E, tutaj na, na pierwszy rzut oka są Vogelschrecki Tremolant. Bardzo fajne. Z takim efektem pyłu opadającego. Tutaj mamy fiolet. Też bardzo ładny kolor. I mamy jeszcze silver. Więc taka paczuszka silver także wpadła. Trzy takie paki Vogelschrecków pod Starkera. No i to by było na tyle, kurczę. No paka mi się wydaje, że dosyć solidna. Fajna. E, więc ja już nie przedłużam, kończę. E, pamiętajcie o konkursach, które już e, wystartowały. Niebawem info odnośnie woreczków gratisowych i gratisów do odpalaj. E, no i co? I to by było na tyle. Trzymajcie się, miłego. Siema.